A pozdrowisz wszystkich fanów kanału Maciej Kulhawik vlog.
Zmiataj z tą kamerą.
A czy ty subskrybujesz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk. Jeśli tak, bardzo ci dziękuję. Jeśli nie, bardzo dziękuję, że to oglądasz, ale kliknij przycisk. Jeśli subskrybujesz i oglądasz, to też bardzo dziękuję. Jestem! Cześć mój piękny YouTubie, Maciej Kulhawik z tej strony, autor vloga w czerwonych butach, który dokumentuje moją ścieżkę od bycia nikim do stania się performerem legendą. Słuchajcie, dzisiaj na swojej ścieżce do stania się performerem legendą wyspałem się fantastycznie, musiałem odespać tą imprezę, wesele w Legnicy, bo wtedy spałem może 4 godziny. Teraz spałem ponad 12. Menadżer Antonio obudził mnie telefonem, żeby wysłać parę ofert, ponieważ on jest w Energylandii. Także on tam się bawi, ja tutaj w Zielonej Górze odpoczywam. Cudownie się wyspałem, chcę tutaj medytować, rozmyślać, mielić jakieś tam pomysły w głowie, trochę popracować, ale nie za dużo. A teraz idę przebiec, bo późno jest, już druga dochodzi, także idę przebiec szybką piątkę, a później siadam do pysznego, zdrowego śniadanka. Dobra, lecę. A, nie wziąłem swoich butów do biegania, no ale wezmę tutaj jakieś tam house shoes, jakieś kapcie. No dobra, przebiegnę się w tym, co jest. Nie ma, że nie ma! Lecę! Jestem. Kurde, ale ciemno tutaj w domu. Coś tak wygląda, jakby miało padać. No dobrze. Nie patrzyłem się na to, nie patrzyłem się na swój kilometrażaż i po prostu biegłem, zrobiłem jakieś tam kółko, 4,2 kilometra. Dobra, chciałem około 5, wyszło tyle. Miałem tutaj czyjeś za duże buty, ale lepiej za duże niż za małe. Bieg zaliczony. Nie ma, że nie ma. Codziennie. Ale tu fajnie w lesie. Będę mógł tu sobie posiedzieć, pomedytować, pomyśleć, popatrzeć na drzewa. No tymczasem porozciągam się trochę i idę smażyć boczek. Śniadanie zjedzone. Zrobiłem przed chwilą 20-minutową medytację. Teraz zrobiłem sobie kawkę. Tylko chyba jakoś mało wody nalałem, bo strasznie mało wyszło tej kawy. <laughs> I mogę chwilę popracować tutaj. No, a patrzcie. Mam na sobie normalnie koszulkę, normalnie swoją bluzę z kapturem Króla Wrocławia i zarzuciłem jeszcze polar, bo strasznie zimno tutaj w tym domu.
No dobra. Trochę popracowałem. Dwie pyszne kawki wypiłem i idę trochę postukać. To mi wysłałeś, Pakol. Dobra. Pozdrawiam na jego ręce. Pa. Menadżer Antoni dzwonił przed chwilą, a ja jadę spotkać się z jedynym kolegą, który mi został tutaj w Zielonej Górze.
Tak.
Otworzysz mi rurku?
Co jesteś na dole?
Na dole jestem.
Dobra, schodzę.
Zapraszam serdecznie. <laughs> No w takim świetle gówno widzę, halo. <laughs> O.
To też nie to.
<laughs> O.
Tadam!
Witam serdecznie.
Co za pompon.
<laughs>
To się kręci?
Maniek to się kameruje.
Cały lokal snaty kręci. Ty, w ogóle ziom. Jest taka sprawa, że jeżeli masz furkę, to chciałbym pojechać do Decathlonu, bo muszę kupić na wyjazd linę.
Mamy Decathlon w Zielonej?
Mamy Decathlon otwarty do 21.
To chodź. A powiesz tutaj państwu, do czego ten sznur, panie redaktorze?
Do wspinaczki, po chuj to kręcisz non stop.
<laughs> Żeby moi widzowie poznali moich kolegów, których mam jednego w Zielonej Górze.
Niedługo nie będziesz miał nawet jednego.
<laughs>
Idź z tym.
Król Wrocławia, słucham? Jestem u Alberta, właśnie piję twoją niedopitą herbatę. <laughs> Nie dopiłem. Ledwo tutaj wargi sromowe tutaj <laughs> zamoczyłeś w tej herbacie. Co, ja ci mogę otworzyć, bo on akurat tu żuje jakieś mięso. <laughs>
Cześć.
Ho, ho, ho!
Hello, hello.
Święty Mikołaju.
Ty masz samochód?
Cześć Bartek, dostałem ostatnio.
Cześć, Maciek.
Cześć Michał, dawno cię nie widziałem, ale pięknie.
Tylko lat się mi. No, dokładnie. Magiczny trik.
Dawaj.
Tylko nie wiem, czy mi wyjdzie. Znaczy, wychodzi mi raz na 100 razy, ale...
Proszę nie wprowadzać obcych osób do mojego domu.
Wyszło.
No.
Można spadać 10 metrów, kurwa, z tej skały?
Można spadać 20.
Mhm.
I więcej nawet, jak są przewieszone drogi, to ludzie
Naprawdę?
W Czechach szczególnie.
tam, wiesz, nie robią wpiny.
No, wszystko zależy od tego, jak to jest gęsto obite. No. Ale 10 metrów lotu.
Dobra, będziemy lecieć. Dobranoc.
Dobranoc.
Cześć, mam brudne ręce.
Cześć Michał. Ja się pożegnam za kolegę.
Trzymajcie się, chłopaki.
Pozdrowisz wszystkich fanów kanału Maciej Kulhawik Vlog.
Nie kręć tego do pana.
Cześć kochani, jestem w domu. Witam Was w tym wieczornym update'cie w zimnej piwnicy. Chciałem się z Wami podzielić taką myślą przewodnią dzisiejszego dnia, bo niewiele się dzisiaj wydarzyło, ale to dobrze, bo takie dni też są potrzebne na to, żebym odpoczął, żeby mój system nerwowy odpoczął. Niewiele się działo, niewiele nagrywałem, ale poznaliście ważną osobę w moim życiu, Alberta, i o nim chciałbym tutaj troszkę opowiedzieć. Wiem, że on tego gówna nie ogląda, więc mogę śmiało o nim mówić, ponieważ tak, nagrywam tego vloga dokumentując swoją ścieżkę rozwoju w tym, co robię. I ja miałem to szczęście, mam to ogromne szczęście w życiu, że moja pasja jest spleciona z pracą i tylko tym się zajmuję w życiu. Natomiast droga Alberta do szczęścia jest trochę inna, bo zacznę od początku. On przez wiele lat, przez 2, 3, może z 3 lata starał się dostać na Akademię Muzyczną, na trąbkę do Łodzi, do pewnego konkretnego profesora. Całe życie grał na trąbce i chciał grać na trąbce u pewnego konkretnego profesora. Przez parę lat mu się to nie udawało. W końcu mu się to udało. Dostał się na akademię, dostał się do tego profesora i tam studiował parę lat na tej uczelni. Po czym doszedł jednak do bolesnego wniosku, że trąbka i praca w muzyce jest nie dla niego. Więc z podkulonym ogonem wrócił tutaj do Zielonej Góry, wrócił do domu rodzinnego, by zacząć studia na budownictwie.
I zrobił inżyniera. Ja mu tam czasem pomagałem w jakichś zadaniach, jak jeszcze coś pamiętałem z tego budownictwa. Zrobił inżyniera, zrobił magistra, rozwinął się w tym budownictwie tak, że ja teraz tutaj nic nie mam do powiedzenia, w niczym nie mógłbym mu pomóc. Skończył te studia i pracował w naszym zawodzie. Pracował jako magister inżynier budownictwa, jako konstruktor we firmie, a tutaj też w Zielonej Górze. Był bardzo skrupulatny, bardzo był dobrym pracownikiem, natomiast nie mógł za bardzo się pogodzić z tym, że pieniądze nie są jakieś ogromne w tym, natomiast jest bardzo duża odpowiedzialność, reżim pracy jest taki niemiecki dość mocno i zrezygnował z tamtej pracy na rzecz, no właśnie na rzecz, zrobił kurs koderski, ja nie wiem, kurs kodowania zrobił, przez wiele tygodni trwał ten kurs, zrobił kurs kodowania i szukał pracy w zawodzie informatyka, którą znalazł i pracował też trochę w firmie jako informatyk, jako koder, kodzista, tak to się mówi. Pracował z kodem, ale dziś był jego ostatni dzień w tej pracy, bo z tamtej pracy też zrezygnował. Nie odpowiadała mu. Niestety nie czuł do niej wielkiej pasji i czuł, że nie odnalazłby się w tym zawodzie. Więc dzisiaj był jego ostatni dzień w pracy. Dzisiaj staliśmy długo w lesie, kontemplowaliśmy, patrzyliśmy w gwiazdy, na księżyc, która pełnia była parę dni temu. Oglądaliśmy ten piękny księżyc i długo rozmawialiśmy. On też kultywuje potężną pasję w sobie od wielu, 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 wielu lat, jaką jest wspinaczka skałkowa i nie chciałby też, żeby praca mu przeszkadzała w kultywowaniu tej pasji. Więc jakiś taki wniosek z tego wypływa taki, że nie znam bardziej zaangażowanej w temat osoby niż Albert. On szuka, widzicie, szuka tej swojej drogi do szczęścia w różnych aspektach. Najpierw muzyka, później budownictwo, później to kodowanie. Cały czas w międzyczasie wielka pasja do wspinaczki. Teraz nie wiadomo, może wróci do budownictwa, a może zacznie coś zupełnie innego, ale cały czas szuka.
I to jest mega ważne, że nie poprzestaje nie na laurach, bo tam laurów żadnych wielkich jeszcze nie było, tylko że po prostu nie przestaje szukać tego swojego spełnienia, tego swojego szczęścia i tego Wam życzę, drodzy widzowie tego kanału, tej determinacji, czy w kultywowaniu swojej pasji, czy w szukaniu swojej drogi do szczęścia, czy życzę Wam w ogóle determinacji w czymkolwiek, czegokolwiek byście nie robili. No, myślę, że to by mogło. Myślę, że to jest dość dobra myśl przewodnia. A jeszcze przed chwilą przeczytałem komentarz jednej osoby. Dostałem wiadomość na Facebooku jednego z widzów, który bardzo mi dziękował za inspirację we vlogu, że dzięki temu vlogowi założył spodnie i przebiegł parę kilometrów, że zaczął czytać książki, które gdzieś tam polecałem i serce mi niebywale rośnie. Wiele osób mnie pyta, dlaczego to robię. No właśnie, dlatego, że jeśli mógłbym tą determinacją, samodyscypliną czy szeroko pojętym rozwojem zarazić choć jedną osobę, to warto. Dlatego to robię. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję, że mogłem przybliżyć Wam sylwetkę jednego z moich niewielu takich prawdziwych, prawdziwych przyjaciół, że nie widzimy się czasem przez wiele miesięcy. Ale jak wracam tutaj do Zielonej Góry, to w jego domu czuję się jak u siebie w domu, z jego rodzicami czuję się jak ze swoimi rodzicami i czuję tam się po prostu kochany. Nie za to, co tam osiągam w życiu, czy co chciałbym osiągać w życiu, tylko tak po prostu. Życzę Wam też takich przyjaciół. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Cześć!